Każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
Twoja matka chyba często musiała chodzić sama po lesie, bo strasznie jesteś podobny do Neckera.
Ja przynajmniej znałem moją matkę, czego ty, jako wiedźmin, pewnie nie możesz o sobie powiedzieć.
No teraz to chyba trochę cię poniosło. Chciałeś być śmieszny, lecz cię to przerosło.
No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
Wiedźmin zwycięski!